Dbam o siebie tak samo jak o innych. Nie bez powodu myśl ta przyszła mi do głowy akurat dzisiaj. Sobota, coś wam to mówi?
Um, everyone knows that Christmas should be white.
Wiele kobiet dostaje właśnie bzika na punkcie porządków.
Bing Crosby got that right.
Urabiają się po łokcie, aby wszystkim było miło, pachnąco, smacznie, często zapominając o chwili dla siebie.
Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa.
Drogie panie, drodzy panowie, przypominam, parzymy kawkę, herbatkę i siadamy do oglądania kaloszków.
But I'm getting on a plane, a boat, or a train.
Zapraszam!
I'm setting a new course, bearing straight due north. Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you hanging by yourself. Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you alone with all them elves. Hold on, Santa, I'm on my way. Mm, let me tell you about old Saint Nick and me. As tight as can be. It's been that way forever. Guess we're shapes that go together. Everyone can use a little vacation, even if life on the North Pole is cool. But don't worry, my dear hubby, I'm making my way home to you. So Santa, hold
Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnym vlogmasie. Pomocnik Świętego Mikołaja składa już y, fotel dla Świętego Mikołaja. Mamy progres. <laughs> Wczoraj zaczęłam nagrywać vlogmasa o sprzątaniu, jeszcze go nie skończyłam, bo oczywiście cała reszta stoi. Ale salon, podłoga doczyszczona po trzech godzinach skrobania farby i czego popadnie. Doczyściłam swoją podłogę. Wygląda już naprawdę dużo, dużo lepiej. Co na kolanach, to na kolanach. Ale wierzcie mi, że ja podłogę na kolanach myję tylko raz do roku. Tosia nie wie, co się dzieje. Widzicie, już tutaj mamy poskładane nowe mebelki. Julka składa fotel. Musimy jeszcze rozłożyć i trochę naprostować dywan. Na razie mamy tylko jeden dywan, bo nie wiemy, czy nam będzie pasować. Sofa przyjedzie w następną środę, więc um, no powoli, powoli już się dzieje. Na razie mebel do telewizora będzie ten sam, ale też chcę zamówić taki jak te dwa nowe rogały, więc wszystko się wymieni. Nie mam zamówionego jeszcze stolika do kawy, no i Janusz musi sobie sam wybrać fotel, bo te, które ja chcę mu wybrać, to mu się nie podobają, więc kupi sobie sam. Kicia, Kicia sobie znalazła świetną miejscówę, często jej szukamy, a ona po prostu kładzie nam się tutaj na krzesłach i śpi.
Salon już jest odkurzony. No i półki. Słuchajcie, to jest jeden wielki fart, że po prostu idealnie zmieściły mi się tutaj przy parapecie. Po prostu idealnie. Fajne jest to, że są też metalowe. Będę mogła tu sobie stawiać właśnie doniczki z kwiatkami. No i tutaj mam jeszcze jedną taką szafeczkę, przez którą wszystko prześwituję. Zobaczymy jeszcze.
Kurde, no nie wiem, gdzie to wkręcić.
Także aktualizacja. Zaraz sprzątamy dalej. A Jula może po południu zarobi ciasto na pierniki, nie? Tak, także taki oto vlogmas. Tosia chyba się cieszy. Tosia jeszcze musi wyjść na dwór. Fajnie, nie? Nowy dywan do wytarzania. Ale się będzie fajnie drapać na nim, bo on taki bardziej, bardziej sznurkowy.
A jak go odkurzyć?
Tak. I to była głupota, że kupiłam taki dywan, bo sierści z niego nie wyciągnę. Taki sznurkowy, Tosia się będzie na nim drapać na pewno, co? Tosiula. Jeszcze brakuje nam karniszu na firany. Karnisza. Nie moldeczko moja?
I'm not gonna leave you alone with all them nails. Hold on, Santa, I'm on my way. Santa, hold on. I'm coming home. Yes, it's true. One more Christmas to be with you. Oh, yes, I'll be right there by your side, making you ready for your sleigh bell ride.
Nie wszystko idzie zgodnie z planem, bo już zdążyłam wysypać ziemię z kwiatów i znowu mam sprzątanie. Tośka, zostaw. Julka królowa życia śpi sobie na fotelu moim. Muszę go jeszcze odkurzyć i zastanawiałam się, czy nie kupić podnóżka sobie pod ten fotel. To ten mebel, ten stolik robi funkcję podnóżka i stolika. Tutaj mam taki stolik na kółeczkach, który jest też stricte przeznaczony do sofy, bo przy sofie ma być mały stolik, nieduży, więc to ma być taki pomocniczy stoliczek. Tak, jak widać moje kwiaty też dostały przy remoncie, bo wyglądają naprawdę fatalnie, już niektóre pousychały i bardzo zwiędłe, bo brakuje im wody. Nie podlewałam ich przez cały remont, nie zajmowałam się nimi, więc czas to zrobić i one może troszkę odżyją, nie wszystkie. Muszę właśnie pouszczepywać też liście. Najgorzej ma Monstera Monkey, nie wiem co jej się stało. Czy ja ją po prostu przesuszyłam, ale ona cały czas mi żółknie. Czy ja ją podlewam, czy nie, to ona i tak żółknie i cholera wie, o co jej chodzi. Ja ją już tak poprzycinałam, a te dwie ze sklepu jeszcze nie przesadziłam, taka jestem mądra.
Także nie wiem, czy one są przelane, czy przesuszone. Teraz je trochę przesuszyłam i dalej żółkną. Więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Spróbuję jeszcze to uratować, ale to już jest ostatni mój zakup Monstery Monkey. Mimo tego, że wyglądają pięknie. Kurde, no dwie stówy za taki kwiat i poszedł w cholerę. Trudna jest w utrzymaniu, może jej temperatura nie odpowiada. Zresztą ona nie chce odpowiedzieć, co jej nie odpowiada. Dobra, sprzątamy mały burdel. Ze strychu jeszcze przyniosłam parę rzeczy, które chciałabym użyć. I to są takie dwa słoniki. Kiedyś kupiłam na Lupe Markecie, ale ja je lubię, więc ja je sobie zostawię. I tutaj na drewko do kominka ten przyrząd też zostaje u mnie. On tu będzie stał. A słoniki postawimy tu przy kominku. I chciałabym jeszcze właśnie przy kominku postawić dwa takie obrazki szkicowane właśnie, narysowane przez Julkę, albo po prostu coś wydrukuję, ale zrobię je sama. O, właśnie chciałam, żeby sobie taka mamcia z synkiem była tutaj na kominku. Um, tutaj mam jeszcze takie rzeczy do kominka. Tutaj mamy listwę kupioną już pięć lat temu, ale wiecie, wszystko musi nabrać daty, jak to u Janusza bywa. Tak się prezentuje już kominek. E, I teraz dostałam pod komentarzami sporo takich e, podpowiedzi. Pomaluj deski na biało. Tutaj będzie stał telewizor, ale te deski już były wcześniej białe. <laughs> I wiecie, co ja zrobiłam? My z Januszem je skrobaliśmy przez cztery dni, żeby dobić się do słoi i tak dalej i pobejcować. Te deski są już tak zdezelowane, więc jak ja je znowu pomaluję na biało, to po pierwsze Janusz dostanie białej gorączki, bo już je skrobaliśmy raz, a druga sprawa, będzie wszędzie biało, a to nie wchodzi w grę, bo już Janusz zwariuje i będzie się czuł no jak w szpitalu, więc dechy zostają. Dla Janusza dechy są do zerwania, a ja chciałam je mieć. To jest taki lekko norweski akcent, jakieś drewno w domu i myślę, że one spoko tutaj będą wyglądały. E, tutaj kominek ma kamień, więc tego nie da się przemalować. Belki od kominka też nie będę malowała, bo nie wiadomo, co ja tutaj wymyślę za pięć, sześć, siedem lat. I nie będę tej deski skrobać, bo ona ma zdobienia, więc jeżeli ja ją teraz przemaluję i ją przeskrobię, to będzie po prostu e, dramat do skrobania, jeżeli mi się odwidzi ten kolor. To jest kolor drewna, na razie tutaj jest ciemno, to w rzeczywistości ona nie jest aż tak mocno miodowa, jest jaśniejsza. Widzę już po kamerce, że trochę kłamie. E, I na razie i tak tu będą ustawione świąteczne ozdoby za chwilę. A poza tym to chciałam mieć kilka rodzajów drewna w salonie, kilka kolorów drewna, bo stolik chciałabym zamówić bardziej pod ten kolor, o ile nie kupię innego.
I stół. Więc tak. I ogólnie pomyślałam sobie, że jeżeli będzie kilka naturalnych rzeczy, kilka naturalnych kolorów, na przykład taki pleciony dywan, coś z wikliny, e, zielono, jest trochę metalowych rzeczy, tutaj znowu te półki mają inne kolory. E, no meble są troszeczkę do zmiany, ale póki co też myślę, że się jakoś tam wtopią, więc wszystko jakoś tam ze sobą się dogada. Fotel trzeba wywalić, bo już na niego też patrzeć nie mogę, ale Janusz musi na czymś siedzieć. Więc uważam, że tak w sumie nie najgorzej to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już w ogóle, jak się wszystko skończy. E, tu mam jeszcze bęben <laughs> stary afrykański, ale ja go zostawię na kwiaty, jako piedestal na kwiaty, więc bęben zostanie. On już jest trochę zniszczony, ale postawię na nim kwiat, będzie robił na stolik, za stolik. Tutaj mam jeden i chyba dokupię sobie jeszcze coś ładnego w Sparsiopie, ale jeszcze musimy przenieść tutaj tą szafkę i tutaj będzie miejsce wtedy na kwiaty i tutaj będzie szła jeszcze taka witrynka, którą zobaczycie już w następnym tygodniu. Ja się zbieram. Julka będzie robić dzisiaj placki ziemniaczane z sosikiem, tak?
Pierw muszę napisać listy do Polski.
No to Julka zaraz napisze listy do Polski na International Summer Bite, czyli Julka ma normalnie jeszcze zajęcia online. Julka zaraz pisze, ja się biorę za sprzątanie tego bałaganu. Jula robi dzisiaj piernikowe ciasto i placuszki ziemniaczane. Mhm, to do dzieła.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
Nic, tylko usiąść i płakać. Montuję właśnie vloga, jest godzina osiemnasta, a o szesnastej miał być wypuszczony. W trakcie montowania przed południem okazało się, że ładowarka została w pracy, bo byłam dzisiaj w pracy i myślałam, że będę miała chwilę, żeby coś zrobić, a udało mi się tylko zrzucić z karty mm, filmy do składania.
No i cóż, w trakcie trwania prac właśnie się zorientowałam, że przecież kupiłam sobie piękne zasłony z Ikea właśnie tutaj, żeby dodały trochę takiej świeżości, powiewu w tym kąciku. I co? Tak się cieszyłam, że na styk mi weszły tutaj meble. No a przecież firanki jeszcze będą, karnisz niezawieszony, więc tak naprawdę tutaj ta półka, no to tak średnio będzie włazić na firany albo coś takiego, więc nie wiem jeszcze, co zrobię, albo poprzestawiam te meble, albo firany zawieszę tylko właśnie tu w tym kącie, gdzie jest e, balkon. Jeszcze nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, ale w ogóle myślałam, że tą szafkę, którą tutaj zamówiłam, dopiero jak Julia ją zaczęła składać, to mówię, kurczę, serio ja zamówiłam taką szafkę, bo myślałam, że nie ma tutaj tej, tego tutaj rogu i że ją będę mogła przesuwać właśnie w tą stronę. Ja nie wiem, co ja zamówiłam, wiecie, naprawdę nie mam pojęcia, co ja zrobiłam. W każdym razie spróbuję jak najszybciej wrzucić Wam jeszcze vloga, żeby szedł, żeby szło to codziennie. No i jadę do pracy, dokładnie za trzy godziny muszę wyjechać z domu, więc złożę coś na wieczór jeszcze, o ile będę miała co. Po prostu masakra, jestem w ciemnej, dół, tylko usiąść i płakać po prostu. Na bieżąco nagrywam i montuję i tak naprawdę nie mam żadnego takiego vloga. Ze sprzątania chcę wszystko złożyć do kupy, bo tak naprawdę teraz jak sprzątam i robię sobie już takie te większe przedświąteczne porządki, nie generalne, ale no takie lepsze niż zawsze, to zawsze mi przychodzą jakieś po drodze podpowiedzi dla Was do sprzątania, więc staram się tak na bieżąco właśnie no, sprzątać i nagrywać też do tego vloga sprzątającego, więc nie wiem, czy go po prostu nie wypuszczę już całkiem po weekendzie, bo cały czas mi coś dochodzi, a wiem, została mi kuchnia, tylko druga strona kuchni, bo jadalnię już posprzątałam, korytarze, sypialnie i pokoiki. Myśl, wiecie co, wyglądam tak, jakby mi nos krwawił. Chyba mam kamerkę brudną. A nie, nic nie krwawi, ani kamerka nie brudna. Jakoś tak dziwnie cień pada, kiepskie światło. Tak, i właśnie będę kończyć jeszcze sprzątać i dopiero będę dogrywać, więc spróbuję sobie z Julią nagrać jutro jakiś stały vlog, żebyście mieli co oglądać. Julka za chwilę zabierze się za pierniczki i ja skończę tylko montaż. Myślę, że godzina mi zejdzie do końca i, i uda mi się jeszcze godzinkę popracować w kuchni i zamknąć przynajmniej do jutra kuchnię. Boże, czy Wam też tak to idzie? Po prostu jak krew z nosa. Ja mam tysiąc pięćset myśli teraz, co bym mogła zrobić i co jeszcze nie jest zrobione. Nie wspomnę o tym, że muszę porobić jeszcze przelewy dzisiaj i budżet uzupełnić, bo nie wiem, na czym stoję przez to, że po prostu budżet leży. Jest dzień, w którym dzisiaj nagrywam, jest piąty grudzień, a ja, ja nie mam pojęcia, co tkwi w moim <laughs> koncie, bo już od pięciu dni nie mam budżetu zrobionego.
Dramat, po prostu dramat. Mam nadzieję, że ten weekend mnie uratuje. A propos Julki wyniku. Tosia tak, Tosia musi dostać kapcie na święta. Jula jest u siebie w pokoju, jeżeli chodzi o słowo Julka. To jak chcesz szukać sobie Julki, to szukaj sobie Julki. W pokoju jest. Idź szukaj. Idź. Tak, a Julki wynik przyszedł dzisiaj rano dopiero i okazało się, że Julka nie ma koronawirusa, <laughs> czego się spodziewaliśmy tak naprawdę. Więc tak naprawdę na wynik nie, nawet nie dwadzieścia cztery godziny czekałyśmy. Dosłownie wczoraj o pierwszej miała wyniki, a dzisiaj rano już po siódmej te wyniki były na stronie internetowej. Miałyśmy informację, że jeżeli będzie zakażona, to dostaniemy tego samego dnia jeszcze odpowiedź telefoniczną wieczorem, że do nas zadzwonią i powiedzą nam, co dalej, a jeżeli nie, to mamy sobie szukać informacji w przeciągu dwóch dni, pojawią się na stronie internetowej po zalogowaniu, więc tak też zrobiliśmy, już wyniki dzisiaj były, ale nie omieszkałam jej zrobić pranka i zażartować sobie rano, jak spała. Po prostu wpadłam do niej do pokoju i powiedziałam: Julka, Julka, masz wynik pozytywny. Młoda się tak wystraszyła. Mówi: mamo, ale mnie wystraszyłaś, serio, myślałam, że będziemy się z wyspy już wyprowadzać. <laughs> Także troszeczkę się uśmiałam, ale no musiałam jej to zrobić. No i klaps, pierników nie zrobimy. Julia poszła spać. No i nie mam kwaśnej śmietany, a do tych pierniczków alpejskich są potrzebne, jest potrzebny cały kubek kwaśnej śmietany i trochę więcej miodu, jak ja posiadam, ale to nic nie szkodzi, bo wybieram się jeszcze dzisiaj do pracy, więc uda mi się podjechać do sklepu i kupić brakujące składniki. A ja korzystam z okazji, że Julia śpi i starego nie ma, zapakuję im prezenty na Mikołaja, bo, bo jutro <laughs> muszę schować Mikołaja, a te gamonie nie oglądają mojego vloga tak szybko bynajmniej, więc na pewno do rana go nie zobaczą. Janusz dostanie kostki do whisky, takie, które wkłada się do zamrażarki i chłodzą whisky, a nie rozpuszczają się jak lód. Ja je kupiłam w Tigerze i naprawdę wyglądają przepięknie. Były jeszcze ciemniejsze, ja wzięłam te jaśniejsze i mają też taki ładny woreczek do przechowywania na przykład w barku, czy gdzieś tam właśnie w szafce. Więc myślę, że to mu się spodoba, bo kiedyś u kolegi właśnie widział i chyba mu się to podobało, więc fajnie, że akurat przed świętami dostałam coś takiego, akurat w buta. Małe, cieszy i okej. I Reese's czekoladkę, a Julce wymyśliłam coś takiego i od razu będziecie wiedzieć po tym, jaki instrument Julka wybrała. Mam opakowanie z Aparta, ale zrobię jej takiego małego pranka. Ona wie, bo ona sama chciała ten instrument.
Ale powiedziała, że wszystkie takie dodatki do tego instrumentu kupi sobie sama. Wzięłam jej jeden mały dodatek na spróbowanie tego instrumentu już w Wigilię, bo później sklepy będą pozamykane, święta i tak dalej. I jest to kostka do gitary. Tak, Julia się zdecydowała na gitarę akustyczną z metalowymi strunami i na niej się dużo ciężej gra. Tosia, nie kładź się na papierze, dlatego kostka, zrobimy jej pranka, będzie myślała, że to biżu. <laughs> No i oczywiście Julce kupowałam wcześniej kombinezon, który widzieliście, ona go sobie już będzie nosić. Ten z Zalando jeansowy, więc ten kombinezon już ona dostała. A oprócz tego zrobimy im jeszcze rózgi i powiesimy na nie cukierki. Także dla Julki jest mała rózga, a dla, Najusz, dla Janusza to w ogóle powinnam całe drzewo mu wsadzić w buta. Aczkolwiek ostatnio tutaj w pokoju się starał, pomagał, malował, więc w tym roku dostanie taką rózgę i na to zawieszę im parę cukierasków. Tak, no i kończymy tego vloga. Śmietany nie ma, pierników nie zarobię, a te pierniki muszą odleżeć aż dwadzieścia cztery godziny, więc tak naprawdę jak je jutro zarobimy, no to pewnie w poniedziałek albo we wtorek będziemy je dopiero piec, ale no cóż, nic nie zrobię, do sklepu trzeba jechać. No i nic, nawet nie wiem, ile materiału udało mi się nagrać, także ja już się z Wami dzisiaj <laughs> pożegnam. Krótki vlog, no ale cóż, i tak bywa. Jednocześnie nagrywam też inne vlogi, inne vlogmasy, a jutro też będziemy z Julką właśnie nagrywać fajny mikołajkowy odcinek o Mikołaju. Nie wszyscy lubią Mikołaja, ale my lubimy Mikołaja, my kochamy Mikołaja, więc poopowiadamy o Mikołaju, jak to było, kiedy Julka przestała wierzyć i tak dalej, więc będzie taki mikołajkowy odcinek. Buziaki kochani, dziękuję za wsparcie, dziękuję za cudowne komentarze i dziękuję za nowe subskrypcje. Zachęcam, zapraszam.
In store for us.
Pa!
We're falling in love. We're falling in love. No, it's the time of the year when something's in store for us. 'Cause we're falling in love. That's right.